Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Penumbra Czarna Plaga. Y, Prawdopodobnie spolszczenie do tego będę mieć już w drugim odcinku, przepraszam was, że nie teraz. Ale zaczniemy sobie teraz y, z, po angielsku grę. Okej. New game. Czy chcemy tutorial? Um, a weźmiemy sobie. O lewej firma wyprodukowała Amnezję. Mhm. Mamy tutorial. Coś tam, coś tam. No, wsadem się ruszamy, to już wiemy, bo w Amnezji to było. No, ale nawet na tutorialu strasznie. <laughs> Nie no. Mm. Lewy shift, żeby biec. Okej. Au. What? Hop. Co to? What? Coś tam basic obiekt. Um. Well, mam się wspinać na te i użyć lewy mysz. Hopa! E. Posprzątajmy. Wow. Nie no, epicko, kurna. To zamkniemy. Nickel down? Co? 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 What? Mm, Coś tam, coś tam. W sensie, że co ja mam zrobić? Mark, Drake, coś tam.
Weszłam na pudełko. Jestem ekstra. Nie no dobra, tak na serio. Tak na serio to zaczniemy sobie nową grę. <laughs> Oczywiście ja jestem lamą, więc weźmiemy na poziomie easy.
Without this knowledge, without this foundation, you could not have the will to do what I must now ask of you.
I słuchajmy.
I followed my father to the Greenland wastes to uncover his secrets.
Słuchajmy.
You had to know how far I was willing to go. I found a disused mining shaft and took shelter from the storm. You had to know how desperate I was. I was plagued by doubts, fears, and mysteries, and aided by a madman, Red.
Było wszystko, co było w Przebudzenie.
You had to know how lonely I was.
Przebudzenie będę nagrywać po tej serii.
I incinerated my best friend. Red told me he wanted to die. You had to know how guilty I felt.
Tak.
I ventured boldly onwards and was struck down by my own heroics. You had to know how stupid I was. All of these things, so human, so perfect, and yet still I failed to do what I must now ask of you.
Przepraszam za krótkie cięcie, ale już jesteśmy. I te dźwięki mi się ani trochę nie podobają. Przeszukajmy może najpierw te szafki. Co, co to, to, to moneta? Tak, moneta. Jezus Maria. What the fuck? Materac? Może coś pod materacem? Nie ma. Jest zamknięte. Mamy notatkę. Mm. No, musimy się stąd wydostać. Zimne. Tu sobie na wszelki wypadek zakryjemy, bo nie lubię, jak mi coś wyskoczy zaraz. Ja. Jak mi coś tu wyskoczy, to normalnie umrę, więc wiecie. Patrzcie. <laughs> To mi się zawsze podobało. Hmm. O, będzie tak jak w jedynce, tak? Dokładnie. Mhm, dobra. O, to już wiemy, co, co mamy zrobić. No. Kre... Kurna, jakim to ciężko.
Przepraszam, jeżeli mi ktoś wbije do pokoju. Okej. I super. Flatcoin i pewnie teraz tutaj. Uuu. What? Super, czyli musimy jeszcze znaleźć coś dzięki... Aha, bo tutaj są przecież jeszcze. Dzięki czemu... A, flara. O, i notatka. Between light and shadow exist and entire world. That world is next tile or own. Get out. No. Zero czy co? O, jest, nie wiem. Nie rozróżniam. Ale... Będzie tak. Okay. I ja się tu chyba z wami pożegnam. Przepraszam was, że taki jest krótki odcinek, ale wiecie, szkoła już się zaczęła i w ogóle. No to może wejdziemy jeszcze sobie tam. Dobrze, tu mamy chyba zapisane, więc ja się z wami żegnam i do następnego.